Się kurde zablokowałem w grupie. Czym jestem z Novemberem?
No dobra, gdzie wy jesteście?
No jesteśmy zablokowani, ale to wiesz, że ta gra jest po prostu <laughs> nie do ogarnięcia, jeżeli chodzi o
Ej, przerzuć Novembera do mnie. Póki się jeszcze nie odrodził.
Dobra, tam się nie ma co.
Ja mogę poczekać, nie ma sprawy.
No, przerzuć do
Benz.
Ej. Fortek.
Oni już przy bombie.
Który to jest skład? Mizu, ogarnij.
Ja jestem w Delta, November jest w Bravo.
Na górkę wchodzą.
Do delty przerzuć.
O Jezu,
Jeden przy paczce.
Novembera do Delty, o.
Zrespiło mnie na automacie.
Kurna, przy bombie jest jeden.
Kładzie.
Tego zdjąć.
Jak to się pisało? Jak to się pisało? I podłoga?
No.
Ta i podłoga, November z dużej litery, podłoga i.
Dwóch od górki. Jeden zdjęty. Znaczy nie od górki, tylko od górki.
Kurwa, mało to celne trochę. Saperixa.
No to nie musisz celować, wystarczy, żeby ktoś był blisko tylko ciebie.
Nie, nie.
To jest na odległość. O kurczę, coś mi tu...
Jeszcze raz spróbuję.
No, wlazłem na tego Vega, o, no dobra. You have been moved to another position. Zobaczymy, czy coś to dało.
No teraz w ogóle Novembera nie widzę.
Jest po drugiej stronie, ja źle wpisałem. Czekaj, nie resp się, ja źle zrobiłem.
O Boże, ten to kurde, weźcie mu zabierzcie tego admina
Źle spojrzałem, dlatego...
To weź, zainwestuj w końcu w te okulary.
Dobra, już.
Nie no, falbaki, kurwa, dobra,
Dobra, w domku snajperskim dwóch tam z tego helikoptera, co się...
Jednego zdjąłem, snajper jeszcze został.
Próbuję go zdjąć. Podłożyli nam bombę.
Tak.
Nie. Tak, snajper go zdjął.
Teraz powinno ci dać informację.
Długo jeszcze. Bo nie mam czasu.
Mizu, ja cię zajebię, ty żeś powiedział, że on jest w brawo, a ty powiedziałeś, że jesteś w brawo.
On jest...
Ja nic nie mówiłem.
Ja mówiłem, że jestem w Delcie.
To jestem przeciwko wam. Gówno zrobiła, nie przeniósł.
Mówiłem, żebyś go do Delty przeniósł.
Fortek nie jest to wiedź, go już jest Prokona.
Domek snajperski.
Nie mam dostępu do Prokona.
Ma Prokona, Skoro ma własny serwer,
Masz, kurwa. Snajper, kurwa.
Ale jesteśmy na hotspotach. Jesteśmy u bigosów na serwerze.
No tak, no mówię, no ale nie, chodzi mi o to, że masz Prokona.
Masz. Każdy ma Prokona.
Ktoś zdejmuje?
Ja też mam Prokona. Nawet ja mam.
Nie, tak to się
I Mizu jeszcze raz, ty jesteś...
W delcie.
To ja jestem, nie strzelaj. Idę se na... Mówię, nie strzelaj! A to dobra, to jakieś obce.
Ja wypierdolę.
Nie no, bigos, no Duno do mnie napierdala. Mówię nie strzelać, ja se chciałem pójść w pizdu.
Trzeba mówić, że idziesz.
No mówiłem przecież! No ja nie strzelaj, tak?
Kurwa, co za...
Chuj z takim zespołem.
Dolinką.
Uprawnienia pierwsze co zrobił, wypierdolił mnie do przeciwnego. Niech to zrobi ktoś, kto ogarnia jak...
Już jesteś!
Tak, jasne, kurwa.
No,
Dobra, w domku snajperskim dwóch na dole.
100, kurwa,
Pierdolę, no co za kurwa gość. No ruś, kurwa, tym komandosem.
No i amunicja mi się skończyła.
No jest.
Od lewo i to
Od górki!
Na górze są.
Idź
Drugi za tobą.
Zbiegli przy parterowym.
W porządku. Od razu się lepiej
Ten pajac kurwa nic nie widzi.
Na tym spiku masz.
Że ja już nie mam kasku.
No ja mam garnek nieruszony, bo cię już
Dobra, środkiem idzie jeden.
Jest jeden. Też garnek, uważaj na wprost.
Od górki idą, od wody. Prawa strona. Trzech.
No w plecy!
Dobra, spróbuję to załatwić.
W samochodzie.
Uważaj, podrzucił C4.
Zdjąłem go.
Wyczekaj, rozwalę te... A nie.
To on tak nic nie zrobi, nie?
Dominika jest po prawej stronie.
Idę do niego.
Orteka na tym spiku sobie przeczytaj.
Myślałem, że tak kurwa 99, 97 PL.
Podkłada! Właśnie go zdjąłem, ale jeszcze jeden jest wrogu w domku snajperskim na dole.
Już nie. Tylko kurde mam 10 HP, a tu srają pociskami jak...
Dobra.
Lecę do ciebie, kochanie.
Skąd oni idą? A, widzę.
Tylko nie kurwa.
I tak to się kurwa robi.
November za tobą masz.
Kurka!
Nie ma.
Aj, pierdolną Saperix, headshot bitch.
Tam jest zaraz.
M32,
Chyba rest się zmienił, panowie.
To jest.
Dobra.
Res się zmienił?
Nie,
Coś mi się wydaje. Dokładnie są przy plancie, od drugiej strony.
Tak jak jeszcze.
Lecę.
Zdjąłem tego, co był w plancie.
Tak, są od góry.
Tak.
Snajper bitch.
Jeszcze jednego.
No wiem, wiem.
Tak, pod samochodem i drugi wybiegł z tego.
No jest.
Nie dożył swojego fraga.
Na górkę biegają.
Lobby.
KK kasku?
A Forty słabo gra.
Jest za samochodem.
KK KK
Oczy mi się zamykają, są w domku snajperskim.
Pierdol se kawę i graj.
No.
W domku czy nad domkiem?
Co trzeba będzie zrobić?
Na domku.
Kurna, mały domek snajperski na górze siedzi.
A, mały domek.
Środkowa aleja.
Zdjęty czysto.
No kurwa. Ale pierdolno.
A w KK kasku to ja mogę grać.
Środkowa aleja saper.
Mały domek. Kurczę. Mały domek snajperski, góra.
Ja pierdolę, kamper po samym środku, niemiecka pizdiejc.
Flash.
To był mi
Laru bitch, Laru uważaj.
Kurde, na plecy ma.
Bieg górka.
O,
Jeszcze jeden.
<laughs> Jeszcze tutaj jest ten.
No
podkłada.
Plancie.
i 10 HP mu zostało po M32. Bo chciałem oszczędzać mu amunicję, no cholera jasna.
A co z tego? Z Vickersem?
Ktoś
No.
Dobra, tam chłopacy się
rozbraja?
Dobra,
Saper główna aleja.
wchodzą.
Oż ty kurwa twoja mać.
No jeszcze jeden.
Idą od dołu.
Tak,
Snajper, saper i tego i... Trzech od wody jest.
Jeden w paczce.
Biegnie mnie jest. Miał być zaznaczony albo coś.
Jaki złodziej!
Uważaj, idzie tam.
Nie.
Górka.
Jest bezpośrednio za kamieniem.
Górka.
O.
Leczony.
górka jeden.
Od wody czterech.
Na górkę dwóch wchodzi.
Facepalm.
Ajajaj.
Dobity.
Aż ty kurwa. Snajper w dupę jebany.
To ja tutaj się...
No bez tutaj po prawej jest.
Dwóch jest.
Od góry.
62.
Góry dwóch.
Jest jeszcze.
Saperixa obserwowałem. Słuchajcie, oni wszyscy od wody idą. Sześciu idzie od góry.
Czekaj, tu się
Dobra,
O.
bawić nie będę.
Tok mi zajebał. <laughs>
Incorr3ct, masz gości.
Na górce jest dwóch.
Jest, zgadza się.
Ja mam jeszcze jednego. O!
Jak wstał.
Dwóch na górze.
Budur.
Uwaga, M32.
Ale...
Też mam.
Na górce nikogo nie ma.
Tam już nikogo nie ma tam.
Tak.
Stoi za skałą zaraz.
A Jurek z lewej strony mnie zajebał. Tu mi.
No! Co mnie za... Dupy strony, kurde, 88.
Oż ty, kurwa, 50.
Kurwa, akurat wszystko mi się musiało rozładować.
50 pod ciężarówką.
<laughs> Tomahawk ci jeszcze...
Wszystko miałem rozładowane.
50.
Młotek ci jeszcze jeden nie został.
A tak, młot, ale byli za daleko na młotek.
Czekaj,
No, czy górą, czy są?
Środkiem.
Wiesz, tu jestem niezdecydowany.
Nie umiem strzelać z tego granatnika.
Tak.
Kurwa.
Od wody i dolinką.
Od wody jeden.
O, dołem też idą,
Ja
Kurde, ten
dołem.
Środkiem
7,62 tak
pierdolę, no co
dwóch.
tam kampi u góry.
za kurwa gość.
Jeden kampi na górze, snajper.
No idź, rusz się, kurwa, tym komandosem pało jebana.
Dołem środek na centralny.
Dolinką dwóch idzie.
Ja sobie wejdę na miejsce snajpera.
Jeszcze Switch mi poszła. No to dobra, to bez różnicy. Nie jechał, bo akurat Switch na mnie szła.
Od zbocza przy tym, przy snajperce.
Idealnie, na zwolnionym tempie widziałem, że Switch. Jeden tam jest na górze, uważaj, Miziu.
Od zbocza dwóch.
Jednego pamiętałem.
Aj, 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 aj.
Co za kurwa pała jebana.
Czym? Skąd?
Zaraz był w prawo za
Spaliłem go jeszcze trochę.
No kurwa, plecy!
samochodem.
Górka!
Leży przy plancie pierdolony.
Tam go nie widziałem.
Ale się skurwysyn skampił pierdolony.
Spierdala.
Zaraz go tam zabiję.
<laughs> Forteka.
Kurwa mać.
Od razu podłożę.
Rozbrajam.
W porządku.
10 gard.
O, snajper na górce. Na tym, na wzgórzu, tak.
A, no on tam cały czas kampi.
Patrzę.
Poświęcenie dla armii.
No nie, nic mi nie zrobił, tylko wiesz.
Zaraz jest po prawo, zaraz jest po prawo.
No bez jaj! Prefire'em z G18.
40 HP ma.
Już nie ma.
A kurde.
No, nie krzycz tak?
No rusz się, kurwa twoja
Ja tak gadam, a
No
mać.
mi w spowolnionym tempie, nie?
zamknęło go. Zamknęło go.
Saper przy tym, snajperce plecy nam robi, od
Dwóch na wprost.
Tam.
parterowego idzie. Środkowa aleja.
No, zabił mnie.
Trzech na górce.
Dobra, nie żyje.
Wybaczcie, że mnie chwilę nie było, a musiałem komara ubić.
Jeden HP i granat.
Mizu idzie na was snajper.
Tam trzech idzie z górki. Jeszcze szło.
Mój Fortek.
Jest jeszcze, kurwa. Już nie.
Dam, dam, da, dam, da, dam, da, dam.
Kto mi go zabrał? Ja myślałem.
Mordek złodziej.
Nie.
Dopiero się teraz pokazało.
Dobra, dwóch na dole, nie schodź tam Korek.
Bigos gay bastards, tak jest.
Idą mi wszyscy górka.
Już cię nie lubią? Już was nie lubią?
Ta.
A gdzie jest?
Ja sobie tak włączę,
Na dole pod samochodem.
Ja włączone.
Tu jeszcze pominięty. Czego tylko bigos, a nie cała drużyna.
<laughs>
Dołącz to też będziesz.
Co?
<laughs> Dołącz to też będziesz.
No ja tam słaby jestem na taki skład, kurwa.
Od zbocza.
Aj, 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 aj.
Cofka.
Cofka, cofka, bo im się zmieni res.
Bo się resmie, ale tam snajper był! To chciałem pójść po niego.
Tak. Parterowy.
A
Saper.
To jest.
już idą od tyłu.
Idą od tyłu.
Za daleko się wysunąłem, przepraszam.
A niech se idą.
No dobrze, przynajmniej jest.
Pierdolnie mnie zaraz.
Dobra, już snajper z tyłu.
Zrobiłeś go kurwa?
Incorrect przed tobą.
Jeszcze jeden!
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden jest,
Zdjęty.
Dobra.
za tobą.
Gdzie oni są?
Zdjęty.
Jebnęli go.
Na górze.
Zdjęty. Czysto.
Kurwa, tam.
O, teraz nie żyje na pewno.
Fortek, nadrób trochę punktów.
Gościulu.
Wchodzą na górkę.
Dobra.
Idą od tyłu.
Incorrect
Tak, pierdolony.
tyłu.
Dobra, dajmy im ten punkt przyjąć, żeby było więcej zabawy.
Wow!
Nic mu im nie dajemy. Tak im możemy po mordzie, usasem. To jest
To nie jest wzgórze. Saperix zdjęty. Zdjąłeś go?
Zdjąłem dwóch.
Dobra.
Weź się połóż, November. O, no położyłeś się, no.
kurwa, no chciałem... Nie, to kurwa, czy to... No ale to mogłoby trochę kurwa szybciej rzucać. Tam wypierdolić.
Z pleców puścili drona.
Ta.
No dobra, musę mam.
O, właśnie to chciałem zrobić.
Kurwa.
Forteka jak tak kurwa. Tym granatnikiem.
No to ten 32 jest fajny.
Aha. I chuj, nie ugrałem tego kurwa pacza.
Mam lepszy.
Woda.
Na górkę wchodzi od parterowego. Ktoś go zdjął?
Dobra. Na zboczu jest dwóch.
Zbocze czterech.
Snajper na domku.
Trzech nawet.
Jak kampi
Znaczy w dolince,
Dwóch
chuje moje.
sorry. Na dolince.
saperów jest na tego, na brzegu.
Tam na środku siedzą.
Parterowy dwóch i po drugiej stronie tutaj jak wejście na
Czekaj.
Na sprint jedziemy.
górkę.
Tak, bo tam idzie i mnie już mnie dojrzał.
No kurczę.
Chodź tam go we dwóch weźmiemy.
Dwóch tak do bomby, zbliża się do bomby.
Siul mnie.
Beach z tyłu.
No właśnie, no dwóch ich tam było i to wiesz, dwóch szturmowców to trochę ten.
Podchodzą. Ta, podchodzą, bo zaraz będą podkładać.
Dobra.
Podkłada.
Gdzie ich macie?
Beach zdjęty.
Przy bombie są.
Na dole?
No podkładają, już podłożyli.
Dobra, jadę robotem tam.
Ty jedziesz?
Robotem.
Musa ma robota. Znaczy
Za plantem jeden.
A ja...
Jeden zdjęty.
saper ma takiego robocika Musa.
Jeden zdjęty, jeden jeszcze tam został.
<laughs> Jest robocik. Wypierdala sobie.
O, to o, jakie fajne!
Wali!
Góra.
Saperix, dlaczego ty jesteś w Gliwicach?
Zapewne dwóch na górze.
Środkowa aleja, ktoś strzela.
Czekaj,
Jest jedna z akcji wsparcia.
Już nie.
czekaj, ja na ciebie stanę.
Chyba jakaś wyższa akcja
Wiesz?
Czterech.
wsparcia, co?
Tak, po tego.
Nie wiem,
Prawie.
Czterech w domku snajperskim tym dużym.
Tam jest.
Kto to kurwa do mnie strzela?
Pierdzielaj, pierdzielaj do domu.
Uważaj na plecach frajera.
Daj mu wjechać.
Domek.
Do góry możesz wjechać?
No próbuję wjechać.
Wejdź z respa.
Chuja, rozjebali mi go.
Wow.
Górka.
M32 się czasem przydaje nie tylko do tego. Kurwa. No leczysz.
O, M32 mam parę, która będę tam zabijał wszystkich. A, Inkorek tam jest.
O Jezu, jeszcze przeżył kurwa całą serię z M32, dostał ten gówniany, kurczę, blade śmigłowiec jeszcze stoi?
Ode mnie też dostał.
O.
LOL, Gostek się zapadł pod tego w połowie.
Gdzie oni są?
<laughs> Jaka masakra tam jest u góry.
Domek, domek, domek.
Ten piętrowy?
Tam.
Tak.
Tak, snajperka.
Tak.
Ta, na górze.
Snajper.
Teraz ciekawe, kto go zdejmie tego. Dobra, podchodzą dolinką dwóch.
Biegnę.
Poleciało to gówno jebane w końcu.
Nie. No, teraz może.
Trzech nawet.
Zbocze.
Podszedł trzech.
Jednego zdjąłem.
Jeszcze są. Jeszcze jeden jest w snajperskiej.
Zdjąłem. Komu mogę smałem przyjebać? Bo nie widzę.
Komu chcesz? No co jest chuja?
Dobra, tam tam jeden siedzi.
Na razie budynek
A nie.
Nie, nie, nie ma ich tam.
nasz.
Tam nasi są chyba, bo...
A, zabił mnie, cholera, niedobrze.
U góry siedzą.
Na parterowym. Jednego chyba zdjąłem tym smałem.
Na parterowym snajper jest nawet.
A może i nie?
Ja się mogę poświęcić, bo ja nie mam tego.
O, snajperzy są na górce.
Dobra, wchodzą do domku snajperskiego.
Snajper i ten. Kutas. Szturmowiec.
Kurwa, no niepotrzebnie się wystroiłem, ale
Plantuję.
Zaraz za domem snajperskim są.
chciałem się uleczyć.
No koniec. Podłożyli bombę.
Podkłada.
Między samochodami.
Jeden stoi za tym, no właśnie.
Ta, za kamieniem.
Za kamieniem, kurczę, blade dołem go trzeba obejść.
Wzgórze.
Duże.
4, 4, kurwa,
Właśnie.
Dobra,
3,
No.
zdejmują.
2, 1, 1, kurwa, 4, no jakie to ty...
Środkowa aleja.
Ale ich zaszedł bezczelnie, o lol! Kurde, mogłem to nagrywać, miałbym swojego powa, piękny widok.
To ja?
Podszedł se na bezczela garnkiem, wypierdolił im z metra, kurczę, blade tym usasem, jeszcze młotkiem, kurde, poprawił w łeb. Potem wziął różowe dildo.